W tym odcinku zajmiemy się rowerami stacjonarnymi i doskonałym przykładem, żeby sobie o nich pogadać, będzie Romet stacjonarny model 3907, wyprodukowany w 1995 roku. Rower jak na 25-latka ma się świetnie, wszystko w nim działa i tak jak wyjechał z fabryki, tak jest prawie kompletny. Nie ma tylko jednego elementu, którym jest prędkościomierz, ale to szczegół. Oglądając dzisiejszy odcinek numer 5, dowiecie się wielu ciekawostek na temat tego roweru stacjonarnego. Rower treningowy to z definicji urządzenie stacjonarne służące do przeprowadzania wszelakich testów wysiłkowych. Jego podstawową i chyba najważniejszą jednak funkcją jest to, że umożliwia przeprowadzenie treningu mięśni nóg, a także pozwala na utrzymanie naszej kondycji w świetnej formie. Ma wszelakie funkcje, ale podstawowe to na pewno rekreacyjna, czyli można spokojnie na nim korzystać w domu czy w klubach fitness. Funkcja rehabilitacyjna dla osób po wypadkach czy po ciężkich schorzeniach. No i funkcja oczywiście dla profesjonalistów, czyli dla kolarzy, którzy mogą na nim normalnie ćwiczyć. Skoro definicję roweru stacjonarnego mamy już za sobą, to na pewno nikt się nie pogubi, jeżeli przejdziemy do szczegółów technicznych Rometa 3907. Jak wspomniałem na początku, jest to rocznik 1995, więc produkowano go zaledwie 3 lata, ponieważ Romet zakończył swoją działalność w 1998 roku. Przechodząc do szczegółów. Rama klasyczna, uniwersalna, rozmiar 17 cali. Do tego napęd na koło przednie z naciskiem rolkowym. W tym modelu występował również prędkościomierz, no ale jak widać tutaj go nie ma. Koło jest lane, co jest też wadą, ponieważ jeżeli zostawimy docisk na kole zbyt długo, nastąpi jego odkształcenie się. To nie do końca jest dobre rozwiązanie. W 1995 roku powstał jeszcze jeden model treningowy od Rometa i był w kolorze czarnym. Różnił się tym, że miał docisk dźwigniowy i napęd na tylnią oś.
Warto wziąć pod uwagę jeszcze jeden następujący historyczny fakt. Rowery stacjonarne od Rometa nie powstały w roku 90. Ich historia zaczyna się dużo, dużo wcześniej, bo już w latach 70. XX wieku. Ale o rowerach z tamtej epoki opowiem Wam w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się!